Egzekucja. Cheerleaderka zastrzelona. Cheyanne Bond ledwo co ukończyła szkołę średnią w New Jersey. 17-latka opisywana przez przyjaciół jako spokojna i pracowita była jedną z cheerleaderek w szkole i chciała zostać pielęgniarką. Około 9:45 w niedzielę wieczorem spacerowała ze znajomym, gdy podszedł do nich napastnik i rozkazał im uklęknąć. Bond została zabita strzałem w tył głowy. Jej przyjaciel przeżył i znajduje się obecnie w szpitalu. Policja udostępniła nagranie, na którym widzimy dwóch mężczyzn, którzy szli tą samą ulicą chwilę po tragedii.